W Biblii jest takie słowo, że jeżeli ktoś cię poprosi o to, żebyś szedł z nim 1000 kroków, pójdź z nim 2000. I myślę sobie, że taka postawa jest wdzięcznością właśnie, że w ten sposób mamy wdzięczność za to, że ktoś jest i ktoś nam prosi, żebyśmy pomogli mu pomalować jedną ścianę, a my pomalujemy mu dwie. Tak? Kiedy mówimy, jesteś dla mnie ważny, chcę ci pomóc, chcę ci pomóc ponad miarę, chcę ci dać ponad miarę. Wdzięczność też w takim wymiarze może się pojawiać w naszym życiu, że my dajemy więcej niż nas proszą, że idziemy za tym Słowem Bożym, idziemy za Słowem Ewangelii i dajemy więcej niż ktoś nas prosi, że troszczymy się bardziej, że nie jesteśmy takimi robotnikami ani sługami w życiu z innymi ludźmi, ale jesteśmy przyjaciółmi. Jesteśmy rodziną, jesteśmy kimś bliskim, sprawy innych są nam bliskie. I wtedy ta wdzięczność w taki naturalny sposób pojawia się w naszym życiu. Taka szczególna miłość pojawia się w naszym życiu. I nie wiem jak wy, ale ja chcę tak żyć. Chcę mówić ludziom, że nie jest to dla mnie kłopotem, że mogę różne rzeczy dla ciebie zrobić, że chętnie cię posłucham, chętnie z tobą porozmawiam, chętnie ci powiem, co myślę na dany temat, chętnie pójdę z tobą na spacer, chętnie spróbuję tego, czego ugotowałeś, tak, że tak, jestem na tak. Wszystkie charyzmaty, które mam i wszystkie talenty, które mam, chcę użyć do tego, żeby budować Ciebie, żeby Cię wspomóc. To też jest wdzięczność za to, że mam charyzmaty, mam talenty, kiedy mogę nimi podpierać innych ludzi, kiedy mogę mówić do nich, nie martw się, wszystko jest możliwe do zrobienia. Tak porozmawiamy, nauczę Cię, pokażę Ci, opowiem Ci o moim życiu, po to, żebyś nie musiał się domyślać i szukać dróg, żebyś nie musiał sprawdzać kierunków. To jest wdzięczność za to, że masz tak wiele, że możesz się tym podzielić, że umiesz tak wiele, że możesz się tym podzielić, co umiesz. To też wdzięczność. Czy szafujesz tym, co masz, co potrafisz? Czy szafujesz, czy rozdajesz, czy jesteś pomocny, czy jesteś użyteczny, czy jesteś zaangażowany, czy patrzysz na sprawy innych.